Witajcie wszyscy, jesteśmy w Nowym Meście i dzisiaj pokażę Wam moją absolutnie ulubioną, po prostu top 1 trasę, na jakiej kiedykolwiek jeździłem. Nie wiem, czy to jest absolutnie najlepsza trasa na świecie, bo oczywiście tutaj wrażenia mogą być subiektywne. Tutaj właśnie jechał Nino Schurter, jeżeli zauważyliście kątem oka. Ale wracając, dla mnie jest to najlepsza trasa na świecie. Lepsza niż Mont Saint Anne w Kanadzie, lepsza niż jakieś Brno, gdzie były Mistrzostwa Europy, lepsza niż wszystko, po czym ja w życiu jeździłem. Dlaczego tak jest, to Wam jeszcze powiem za chwilę. Ale na razie jedziemy sobie i tutaj jest ten taki moment, na którym wczoraj na short tracku szły piękne gleby. Jest tu straszne bagno po prostu, a nie ma nic ciekawego. O, widzicie, już mi się obiektyw zaczął syfić. Także ja to sobie po prostu przejeżdżam boczkiem, jak wszyscy na treningach. I jedziemy dalej. Wyjeżdżamy już ze stadionu, z Wysociny areny i wjeżdżamy powoli do lasu. Tutaj ostatni kawałeczek asfaltu, a dalej już tylko teren. Jak widzicie, w tym roku warunki są no niestety takie sobie. Jest mokro, jest 10 stopni, pogoda jest paskudna, także no niestety szału nie ma, ale przynajmniej jest ciekawie. W takich warunkach jeszcze po Nowym Meście nie jeździłem, także zawsze to coś nowego.
Ja, ich kann zuerst mal schauen.
O, proszę bardzo. Pojedziemy nawet kawałek za Nino. To będzie fajne, nie? To zobaczymy, czy będą jechać szybko, czy wolno. Do tej pory nawierzchnia była gładka, ale teraz przejeżdżamy przez pierwszy boks techniczny i zacznie się to, z czego ta trasa po prostu słynie, czyli raj korzeni. Korzeń na korzeniu. No, Nino jednak chyba będzie jechał szybko, także nie pojeździmy sobie za nim. Ja już się dzisiaj najeździłem. Jadę czwarte kółko i raczej takie bardziej na spokojnie.
I jak widzicie, pełno, pełno korzeni. Dlatego tutaj na hardtailu jazda raczej jest niezbyt przyjemna. Nigdy w zasadzie nie miałem okazji. Raz tylko 4 lata temu, ale wtedy nie startowałem. A tak to zawsze na fullu. No i cieszę się, że fulla mam, bo na hardtailu tutaj musi być dość przykro. Kawałek po płaskim. Ogólnie mam takie wrażenie, że wczoraj, kiedy było bardziej mokro, kiedy to błoto było świeższe, to jeździło się jednak szybciej, bo teraz zaczęło zasychać i to wszystko strasznie się klei. No niestety oszukałem. Macie mnie. To jest taki właśnie rock garden na podjeździe, który w takich warunkach jest jeszcze ciekawszy. A teraz wyjechaliśmy na samą górę i będzie zjazd po największym rock gardenie na trasie, Mita's Choice, gdzie 2 lata temu zaliczyłem piękną glebę. I znowu pełno korzeni. Tu jest, jak już mówiłem, korzeniowy raj na podjazdach, na zjazdach, na płaskich odcinkach, po prostu wszędzie.
In den Steinen.
I teraz najgorszy podjazd, prawdziwa ściana płaczu. Na kamerze pewnie tego nie będzie tak widać, ale jest tu po prostu no dość stromo, ale widać pewnie będzie korzenie, które również wszędzie leżą. No i to wszystko sprawia, że tutaj boli niemiłosiernie. Na wyścigu, na treningu także.
Aczkolwiek dzisiaj jest już spoko przyczepność. Wczoraj było trochę gorzej. Tutaj zawsze jest też najlepszy doping. Stoi masa ludzi i drze się na całe gardło. Polacy też zawsze byli. Pamiętam, to było mega fajne przeżycie. Jechać tutaj i słyszeć polskich kibiców. No w tym roku niestety tego nie będzie z wiadomych przyczyn, także szkoda, ale zapraszam wszystkich na relację na Red Bullu. Mnie tam pewnie raczej nie zobaczycie, bo pokazują tych, którzy jadą z przodu, ale wyścig na pewno jest warty obejrzenia. Zdobywamy kolejny szczyt. Teraz kawałek po płaskim i jazda. No Nino, jak widać, na zjazdach trochę ucieka, ale za kolegą się trzymam w miarę. Także chyba tragedii nie ma. I teraz podjazd po takiej szutrówce. Zaraz będzie drugi boks techniczny. Normalnie to jest szutrówka. Teraz jest troszkę rozmoknięta.
Tak w ogóle to Puchar Świata cały czas jest troszkę niepewny. No może już teraz nie, ale tak wczoraj, przedwczoraj to jeszcze nikt do końca się za bardzo nie orientował, nie był pewny, czy się w ogóle odbędzie. No bo tutaj w Czechach sytuacja z koronawirusem się trochę zagęściła i dzisiaj chyba ma paść decyzja na temat wprowadzenia stanu wyjątkowego. Dzisiaj, czyli w środę. No i zobaczymy. Ale też słyszałem jakieś ploty, że jeśli już, to ma być od poniedziałku. Także Puchar Świata jeszcze chyba się zdąży odbyć. Miejmy nadzieję. Skoro już tu jesteśmy, to fajnie by było. Tutaj w tym roku zrobili taką fajną, gładziutką drogę. Też wcześniej była szutruwa po kamieniach, a teraz jest prawdziwa autostrada. I dojeżdżamy do miejsca, w którym są dwie ścieżki do wyboru, lewa i prawa. Zobaczymy, którą pojedziemy. No dobra, to jedziemy prawą. Lewa, jak widać, trochę szybsza. A, udało się. I na podjeździe również są dwie dróżki. Tutaj także są dwie wersje trasy. Jedna na jeden Puchar Świata, druga na drugi. My teraz jedziemy do samej góry, czyli tak jak to będzie jutro, w czwartek.
Ło. Save. Jedziemy sobie dalej. Także jak widzicie, gościnnie wystąpił Nino. I to nie było wcale specjalnie. Naprawdę. Wyszło to przez przypadek. Drugi Rock Garden. Rock and roll to się nazywa. I zbliżamy się do końca całej rundy. Troszkę śliskich korzeni. I odcinek po pump tracku. O! Doleciałem nawet. A nie udaje mi się za każdym razem. Także nagrywanie dobrze na mnie działa. Wyjeżdżamy z pumpa. Kawałek po płaskim. I tu już powrót na stadion. Miejsce na fotki z hopką. Szykana mega wyślizgana. Także trzeba uważać. I mamy, słuchajcie, znowu asfalt. Wracamy na metę. Tu jest piękna, długa, finałowa prosta, gdzie idą finisze, gdzie się rozgrywają fascynujące walki o 84. miejsce, a czasem o pierwsze.
No, zostało 5 minut do zakończenia treningu, także wyrobiliśmy się w sam raz. Mam nadzieję, że Wam się podobało i powiem jeszcze tylko, dlaczego uważam, że ta trasa jest najlepsza, bo jest wiele innych tras, takich jak właśnie ta w Kanadzie i tak dalej, ale nigdzie nie ma takiego flow, takiego fajnego rytmu. Tutaj te podjazdy nie są przesadnie długie, są takie w sam raz, cały czas coś się dzieje i ta trasa po prostu nie boli aż tak bardzo do jazdy, jak ta w Kanadzie, gdzie naprawdę te podjazdy to była totalna, totalna rzeźnia. Tak więc jeszcze raz mam nadzieję, że Wam się podobało. Tak wyglądała trasa Pucharu Świata w Nowym Mescie, jedynego Pucharu Świata w roku 2020. Trzymajcie za mnie kciuki, trzymajcie kciuki za wszystkich Polaków i na razie, cześć.